Waybuloo. Hej, hej! Spójrzcie, wyjątkowa roślinka Nok Toka. Noktok ją znalazł i włożył do dużej donicy. Noktok nazwał ją szczęśliwą roślinką Noktoka. Balu! Noktok zaopiekuje się dobrze szczęśliwą roślinką. Czas na jogo! Niedługo wrócę, roślinko. Chodźcie!
Cześć! Jak się macie?
Fala! Wy też! Fala!
Fala! Fala! Rybka! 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 Krab! Wy też! Krab! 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 Muszelka! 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 Jogo! <laughs>
O nie! Spójrz, Jojojo. Szczęśliwa roślinka Noktoka zwiędła.
Orety!
Noktok przyniesie wodę dla szczęśliwej roślinki.
O! Szczęśliwa roślinka Noktoka lubi muzykę. <laughs> Kiedy Jojojo nie gra, roślinka więdnie. Szczęśliwa roślinka Noktoka lubi muzykę.
<laughs> Nie! Szczęśliwa roślinka Noktoka lubi wodę. <laughs> Woda nie działa. Noktok wie! Szczęśliwa roślinka potrzebuje więcej ziemi.
Hej, hej! Jojojo chce bongo jagodę?
Dzięki, Lalau. O! Szczęśliwa roślinka Noktoka chce bongo jagodę?
Spróbujmy. Proszę, roślinko, zjedz bongo jagodę.
Noktok przywiózł ziemię. Szczęśliwa roślinka lubi ziemię.
Nie, szczęśliwa roślinka Noktoka lubi bongo jagody.
I muzykę!
Noktok jest pewien, że roślinka lubi ziemię i wodę.
A nie bongo jagody?
Nie muzykę?
Nie bongo jagody, nie muzykę.
Dzieciusie?
Dzieciusie!
Noktok niedługo wróci.
Pobawmy się w chowanego!
<laughs> Tu schowane.
O, o, dzieci idą. Jojojo kocha dzieci. <laughs> Bye, balu. <laughs> Dzieci! O!
<laughs> O!
Hej, Lau!
Hej, Jojojo! <laughs> Bye, Balu!
<laughs> Dzieci idą! Bye, balu!
Hej, hej, Noktok! <laughs> Ups.
O, tam, tam! Gdzie one są? Gdzie jesteście? Hej, halo, gdzie jesteście? Hej, halo, gdzie jesteście? Chodźcie!
Szczęśliwa roślinka całkiem zwiędła. Noktok idzie się zastanowić, co robić.
Pobawmy się w skakanie przez plecy. Spójrzcie!
Roślinka znowu szczęśliwa. Szczęśliwa roślinka Noktoka lubi dzieciusie. Co się stanie, kiedy dzieci się odsuną? Spójrzcie, roślinka znowu zwiędła.
Tak!
Szczęśliwa roślinka znowu szczęśliwa. Balu!
Tak, szczęśliwa roślinka Noktoka lubi dzieciusie.
<laughs> Szczęśliwa roślinka lubi wodę i ziemię. Ale nie dzieciusie.
Ale...
Szczęśliwa roślinka Noktoka potrzebuje też słońca.
O nie! Szczęśliwa roślinka znowu zwiędła.
Szczęśliwa roślinka Noktoka lubi dzieci.
Nie. Szczęśliwa roślinka lubi słońce. Chodźcie zobaczyć, dzieciusie.
Tak, tak, szczęśliwa!
Widzicie? Szczęśliwa! Słońce!
Czas na jogo.
No kto niedługo wróci?
Chodźcie, idziemy.
Fala. Wy też. Fala. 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 Rybka. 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 Rybka.
Rybka! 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 Rybka!
Krab. Wy też. Muszelka. Wy też.
Szczęśliwa roślinka Noktoka znowu zwiędła.
Rozweselmy ją.
Zatańczmy wszyscy! Spójrzcie, roślinka Noktoka teraz bardzo szczęśliwa.
Szczęśliwa roślinka lubi muzykę i dzieci. Noktok nie miał racji. Noktok bardzo niemądry.
Spróbujmy z bongo jagodami.
Noktok znów nie miał racji.
Nie martw się, Noktok, chodź.
Noktok przeprasza. Szczęśliwa roślinka Noktoka uwielbia muzykę, bongo jagody, dzieciusie.
Każdy z nas czasem nie ma racji. Tak się właśnie uczymy.
Dobrze jest nie mieć racji?
Tak? Tak.
Noktok teraz naprawdę uszczęśliwi szczęśliwą roślinkę. Jo, Jojo, zagraj proszę na fletni. Deli i Laulao, przynieście proszę bongo jagody. Dzieciusie, tańczcie proszę. Szczęśliwa roślinka jest szczęśliwa. Wszyscy szczęśliwi. Balu. Bye, balu.